Może ten pałac, bo w sumie skarbów nie zebraliśmy. A jesteśmy tu w sumie w okolicy. Moglibyśmy po tym murze jakoś tam przejść. Może się uda jakoś. Tu jest właśnie ten mur. Może wezwijmy Senu, zobaczmy, ile tu jest żołnierzy w pobliżu. Tu chyba w ogóle na tym murze chyba nikogo nie ma. Za tym pierwszym razem też właśnie nikogo nie było widać. Dopiero tutaj, bliżej tego pałacu. O, jest tutaj ktoś. I skarb od razu. Tu chyba będzie dużo zaznaczania, bo tu chyba, no właśnie, straży jest bardzo dużo. I w ogóle sam ten ośrodek jest ogromny tutaj. Więc zanim wszystkich zaznaczymy, nie wiem, czy wszystkich uda nam się zabić. Chyba że może zmienimy sobie medytację po prostu na noc. Może więcej po prostu z tych żołnierzy będzie spało. Tu jest dwóch. O, tu jeszcze jest skarb. Okej. Tu coś jeszcze... Tu ich jest trzech w tym budynku? Nie, chyba tam gdzieś. A tu w tym ogródku jest skarb. W ogóle tu jeszcze jest żołnierze są. Tu gdzieś, tu. O matko, ich tu jest naprawdę multum. Ja nie wiem, czy w ciągu dnia dam radę tutaj wejść i załatwić co po niektórych. Zastanawia mnie, że nie ma tutaj tego kosza takiego, co wzywają zawsze posiłki. Nigdzie tutaj mi się nie rzuca w oczy, chociaż w sumie to jest pałac, no to może po prostu tutaj musi wyglądać, a nie być jakąś nie wiadomo jaką siedzibą. O matko, nie, to będzie jakaś dłuższa historia dzisiaj. Hmm, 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 hmm. Nie wiem, czy to jest tak łatwo do przejścia. Tu jeszcze jest skarb, czyli ile jest tych skarbów? Raz, dwa. To jeszcze trzeci musi gdzieś być. Ale gdzie? Bo ten jeden to jest tam poza terenem. Hmm. Czy gdzieś nam tutaj wyszukuje jeszcze na tych budynkach skarb? Tam był jeden, tu jest drugi.
A, tu jest trzeci. Dobra, czyli wszystkie trzy mamy zaznaczone. Dobra. To spróbujemy przejść na drugą stronę tego muru. Podejdziemy murem gdzieś w okolicy... Nie, myślałam, że nas zaatakują. Podejdziemy gdzieś po prostu w okolicy... Mm, nie wiem. Gdzieś, gdzie jest ten pierwszy skarb, może drugi? Nie wiem, czy chcę tak walczyć. Tu nie ma nikogo, tu nie ma nikogo. A jakbyśmy tym murem przeszli? Na tym murze aż tak dużo nie było nikogo. Czy jak wyjdziemy? Tam jeden stoi. Ciekawe, w którym momencie on nas zauważy, tak szczerze mówiąc.
This area is off limits.
Bo w sumie chować by się mogło za tym. W ogóle może zobaczmy w ogóle, ile mamy tych strzał. A, w sumie dużo nie straciliśmy. Tam jeden idzie do góry. Może wstanie? Dobra. O, o. Dobra, czy on tu podejdzie, czy ktoś jeszcze się zaciekawi tym? Tam daleko ktoś jest. Dobra, ten nic nie widzi. O, o. Kto nas widzi? Gdzie nas ktoś widzi? O co to chodzi? A, idzie, schodzi tu. Dobra. Załatwiony.
Czyli tu jest ten jeden skarb, wcześniej pokazywał. O, o. Nie, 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 nie. Spróbujemy się wzbić tutaj gdzieś na dach. O, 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 o. Musiałem się gdzieś ukryć i zrobić noc chyba. Idzie tu gdzieś wejść? Co tu jest? O, o, to jest wyjście. O, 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 schowajmy się. Dobra, tu byśmy się schowali. I medytację. Da się zrobić? Da się zrobić. Oj, ale coś, jakiś dziwny obraz to pokazał. Kafelki. Dziwnie. Ktoś tu stoi na wejściu, widzę. A tu jest skarb. Czyli tu już też są skarby, dobra. Czy ktoś mnie tu będzie widzieć? Nie. Dobra, zbieramy wszystko, co się da. Zejdź, pajek, o tak. Miecz zakrzywiony. Okej, czyli jeszcze dwa skarby nam zostały. Jak to wygląda z drugiej strony? A, tam gdzieś było. Tylko ciekawi mnie to, czy ten, co tutaj zmierza, czy on jest wewnątrz, czy on jest na zewnątrz tego budynku. Nie, oni chyba są na zewnątrz. Chociaż ten na wejściu stoi. O! Czyli co, te dwa skarby były koło siebie? Dziwne. O, biedne lwy. Tu już chyba nikogo nie ma. Znaczy w środku nie ma na pewno, ale skarby też chyba tutaj nic nie ma. Tu coś jest z tyłu. No nie, to jest tam chyba w tym ogródku, co ja wcześniej widziałam. Czy idzie jakoś zabić tutaj tego kolesia na tym wejściu?
O kurczę, jakie tu posągi są. Aha, bo ja tędy wchodziłam, dobra. O, kurde, wygląda to super. Jakiś tron tutaj jest. Czyli to będzie chyba tu faraon może gdzieś przebywać. Hmm. Bym musiała może spróbować wejść na dach. Wejdę po z powrotem tędy? Aha, tu bokiem, dobra. Spróbuję wejść na dach i po dachu przejdę do tego drugiego miejsca, gdzie był ten skarb. Może tak by się dało. Tam jest jakiś... Oj, co, co, co? Jeszcze raz do góry. Jest tu gdzieś jakiś żołnierz? Tam daleko. A tego byśmy... No i po nim. Czy ja bym miała tutaj wejść jakoś do góry? No dobra, idzie. Da radę. Czy jest ktoś tutaj do zeszczelenia? Tam, do tamtego nie sięgniemy. Tu też nie sięgniemy. A z tej strony? Też, on tutaj gdzieś jest na dole. Ale dobra, widzę, że tu są dwie linki i tam jest... Aha, to ten skarb nie jest w tym ogródku, tylko w tym budynku. Dobra. Tu jest tak jakby to wszystko przygotowane. O właśnie, tu jest linka i ta linka prowadzi z jednego budynku do drugiego. Czy uda mi się go zabić? Uda. Załatwiony. Ale nawet cień jest zrobiony tutaj. Mega, to jest wiarygodny film, znaczy film, gra. I co, nikt nas nie widzi? Wydawało mi się, o właśnie, był jeden niezaznaczony. Dobra, już jest. Żeby nas nikt nie zaskoczył. A, tam jest ten byk, co, a tam jest drugi jeszcze byk, co stoi. A też go nie miałam w sumie zaznaczonego. Jak to przez to okno nie przejdziemy? Hmm. Tam były gdzieś na dole drzwi, to po prostu byśmy musieli po tych drzwiach, w tymi drzwiami wejść. Dobra, ten też jest zaznaczony, tylko jak zejdziemy tędy, czy ktoś nas będzie widzieć? Trochę ich tutaj jest, kurczę, obawiam się, że coś może ktoś zauważyć. Na wejściu nikt nie stoi. Jakbyśmy tutaj przy tym murku zeszli w dół. Da się tak to?
O kurde, tam jest ktoś na wejściu. Tu gdzieś jest skarb. Po tej drugiej stronie. Dobra, lecimy, może nas nie zauważy. Tu coś jest. Ukończono lokację, no i okej. Czy na mapie to wygląda, że jest ukończone? Jest ukończone. Tu jest coś pomści. Ciekawe, gdzie leży tamten człowieczek. Czy warto też się narażać? Hmm. O, o, tam ktoś idzie? Czy warto się narażać? Może lepiej spróbujmy wyjść tak samo, jak weszliśmy. A to ten, ten drugi assassin, co trzeba pomścić, to on chyba gdzieś leży tam. No właśnie. To nie wiem, czy chcę go pomścić, bo on tam w tym budynku widać leży gdzieś. No, w środku. A, to chyba w sumie on chyba, chyba szedł właśnie, żeby te, tego królewskiego skrybę odkryć, kim on jest. Mm, bo tu właśnie wcześniej już byliśmy. Odkryliśmy, że królewski skryba to był Eudoros bodajże. I stąd udawaliśmy się do łaźni i tam musieliśmy go zabić. Więc najprawdopodobniej ten, ta poprzednia postać, co grała, mm, którą prawdopodobnie możemy pomścić, to po prostu zginęła w tym momencie. Tutaj jest ten arsenał. Tutaj wiem, że tam były właśnie czaszki. Co to? Tu coś właśnie nie do końca. Tam chyba był za wysoki poziom. Idzie tu jakoś przejść dachami do tamtego miejsca. Hmm. W sumie by dało radę, tylko nie wiem, czy nas nie będą widzieć, jak teraz będziemy schodzić. Może jak ta jedenastka przejdzie, to spróbujemy zejść na dół. I po tym niskim dachu i coraz wyżej, coraz wyżej i tam. Nie wiem, tam jest drzewo, to nie wiem, czy tam jest przejście po, mości, po jakimś moście, czy jakimś dachu. Dobra, lecimy, zobaczymy, czy nas w ogóle ktoś zauważy.
Mam nadzieję, że tu jest dalej dach. Jest, dobrze. O, o. Ktoś nas zauważył. Dobra, wspinamy się do góry. Może nikt nas nie będzie gonić. Ale księżyc. Kto nas zauważył? Tu nas ktoś zauważył, ale dobra. I tu dalej już chyba nie możemy iść. Tu może przeskoczymy? Mm-hmm. Tu może zejdźmy do tego zielonego lasu na dół. Czy są tu jakieś krzaki, żeby się schować? Tu ktoś idzie, ale nas nie widzi. Dobra, dobra. W sumie nie wiem czemu, ale mam mm, takie wrażenie, że za każdym razem, kiedy wydaje mi się, że któryś z tych żołnierzy nas widzi, to po prostu mówię ciszej, tak jakby oni nas słyszeli. Oni mnie słyszeli. No po prostu to jest kosmos. O, o, tu jest żołnierz. Już go nie ma. Idzie tu zejść na dół? Jak to tam wygląda? Czy tam ktoś jest? Może Senu wezwiemy i zobaczymy, niech na przeszpiegi. Nie widać tu nikogo. Tu ktoś jest. A to w sumie po tym dachu idzie wejść. No, tutaj, dobra, wchodzimy na dach, nie ma, nie ma co. Może tamtego zeszczelimy w sumie z łuku. W sumie tam nas y, był zaciekawiony, bo nas, po, że nas zobaczył, ale w sumie olał sprawę. Nie szedł za nami. O, tu jest właśnie ten koleżka. Kurde, trochę strzały mi się kończą. Tu jest, to może po tym murku się uda zejść. Oj, sorry, bajek. Tu nikogo nie ma. No właśnie, tam jest poziom dwudziesty drugi. Tu ktoś jeszcze jest. Też dwudziesty drugi.
Gdzie jest ten skarb? On tu gdzieś musi być w tym budynku, bo tak gdzieś wskazywał. A, tam jest. Kurczę, to nie dam rady. Myślałam, że wejdę do budynku, a on jest tak wysunięty cały. To niestety muszę dźwignąć minimalnie poziom, żeby nie było problemu. Bo mogę, może mi się uda, ale może nie, a nie chcę ginąć za bardzo.